Co będzie next? Dzisiaj w nieco innych warunkach atmosferycznych, bo prosto z Next Fest, a ja się nazywam Tomasz Ochota, to jest notowanie kolejnej muzycznej listy przebojów L P dwadzieścia. Sprawdźmy, jaki jest top pięć tego tygodnia. Kolejność alfabetyczna. Dawid Kwiatkowski i Kaja, Proszę tańcz. Dropli, Nielatający ptak. Justyna Steczkowska, Gaja. Mateusz Psonak, Rise and Shine. Oskar Cyms, Co noc. Gotowi poznać topkę? Jedziemy. Miejsce dwudzieste, sześć oczek w dół, Igo z utworem Cud. dziewiętnaste, nowość, Daria ze Śląska, Trudno jest być sobą. osiemnaste, pięć oczek w dół spada Teo z utworem Trust Issues. siedemnaste i jedenaście oczek w dół Mateusz Siadłowski, Za dużo słów. szesnaste miejsce, nowość, Sanah i Sobel, Dwoje ludzieńków. Na piętnaste trzy oczka w górę awansuje Julia Wieniawa z utworem Kocham. czternaste pięć oczek w dół zalicza Dominik Dudek, Hold the Light. trzynaste dwa oczka w górę to Pan Sawian i jego Disconnection. dwunaste siedem oczek w górę awansuje Maciej Skiba, Chcę Ciebie częściej. jedenaste to aż dziewięć oczek w górę Mikromusic z utworem Chyba najlepszy dzień. Dziesiąte miejsce to sześć oczek w dół Margaret z utworem Tak musiało być. Dwa oczka w dół na miejsce dziewiąte spada Carla Fernandez z utworem Co jeśli. Miejsce ósme, pięć oczek w dół Wiktor Dyduła i Kasia Sienkiewicz, Nie mówię tak, nie mówię nie. Miejsce siódme to dziesięć oczek w górę Kaśka Sochacka z utworem Spokojnie w wersji live. Miejsce szóste, nowość i to jeszcze nie najwyższa, Margaret Zalia Sara James, Co za noc. Pra-pa-pa. Chcesz poznać, kto wygrał w tym tygodniu? Wejdź w link w bio, tam masz do wyboru Spotify, Tidal albo YouTube Music. Wchodzisz w link, subskrybujesz, obserwujesz i wiesz więcej i wcześniej. A teraz przechodzimy do kolejnej części, czyli nowe propozycje do listy przebojów L P dwadzieścia. Daria Zawiałow i Artur Rojek, Dziwne. Oskar Cyms z utworem Szkic i kontury. Błażej Latos i jego utwór Głośniej. Klaudia Sobotka, Morze, Tańcz. Oki Taco Hemingway Atutowy z utworem Day One. Grubson i Zalia z końcem początek. Bluszcz z utworem Kolory i Klimat oraz Vixen i Tab Golden Hour. I cóż ja mam rzec, jak zwykle w sobotę po godzinie osiemnastej głosujecie na Top dwadzieścia, w niedzielę propozycje powrotu i możecie zaproponować jakiś inny utwór do listy przebojów. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję, że jesteście. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu i przy okazji kolejnych. Pa, pa, pa.